Siema widzowie. Nie wiem. Dobrze widać. Kurde, sorry widzowie. Telefon. Ogólnie rzecz, rzecz biorąc, nie mam gdzie wsadzić telefonu. Opa. Bo nie mam tej opaski. To mają ogólnie youtuberzy, ja chciałem vlog zrobić. A, no tak, witam was widzowie vlogu. W vlogu pierwszym. O, o tak, można chyba. Nie wiem. W komentarzach mi napiszecie, czy dobrze widzicie. Dobra, widać. A, to wiem. Bo jedną mam atrapę. Kurde. Widzicie, jak się upiera, widzowie? Sorry, że przez chwilkę nic nie widzieliście, bo kamery też. Może być teraz słaba jakość. Widzowie. O, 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 troszeczkę nie widać. Teraz widać. Trochę mi woda. No będzie chyba dobrze widać. Ogólnie. Kurde. O, nie widać. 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 Dobra. No, w sumie trochę krótki będzie vlog pierwszy. Dobra. Dobrze widać, dobrze. Nie, źle widać teraz. Aktualnie. O. Poszło. Cały czas widać dobrze. Tylko teraz tak troszeczkę nie było widać. Dobra.
Dobra. Na raz poszło. Trochę poprawiam ten telefon. Ale zrobimy nawet vlogi z roweru. Trochę. Czasami. Jak oglądacie ten film, to napiszcie, jaka jest godzina i hashtag vlog. To dam wam serduszko. Kurde. Akurat w większości osób dam serducho, bo ja taki nie jestem. Typu heros.